Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś sobie przetestujemy rzymski ogień, ale zanim to nastąpi, to chciałbym serdecznie podziękować użytkownikowi Nikma, który od jakiegoś czasu, a w zasadzie od sześciu dni, y, robi mi po prostu miniatury na film, także jeszcze raz dziękuję. Jeżeli, nie wiem, chcecie sprawdzić jego media społecznościowe, y, media społecznościowe, to zachęcam właśnie do sprawdzenia y, opisu filmu, bo tam wszystko znajdziecie. A teraz już przechodzimy do testu i przetestujemy właśnie sobie taki rzymski ogień, dosyć poka- pokaźnych rozmiarów, jak widzicie. Będzie to rzymski ogień Explosion, rzymskie ognie, tak to właśnie wygląda. No i tak, jakie tutaj mamy informacje? P X O dwieście jeden, pięciostrzałowy rzymski ogień, klasa druga, tak? Instrukcja w języku polskim oczywiście się tutaj znajduje. Niestosowanie się do instrukcji grozi śmiercią lub kalectwem, także uważajcie. Oczywiście zakaz sprzedaży osobom poniżej osiemnastego roku życia. Jeżeli chodzi o, o efekt, jaki tutaj mamy, to właśnie tutaj jest to wyszczególnione dokładnie. I tak, jest, są to czerwone, zielone gwiazdy z trzaskiem przechodzące w chryzantemy. Z takich informacji jeszcze to dopowiem, że jest to kaliber osiemnaście milimetrów. Czas trwania to oczywiście plus minus dwadzieścia sekund, no i dolot do trzydziestu metrów. A teraz przechodzimy dalej tutaj do instrukcji. No i tak, pięć strzałów, producent Piromax, certyfikat także się tutaj znajduje, nasza ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu również tutaj jest, numer partii dwa zero dwa jeden jeden, data przydatności trzydziesty pierwszy dwunasty dwa tysiące trzydziesty pierwszy rok, jest to produkcja chińska, N E C trzydzieści trzy i pół gram. No i tutaj oczywiście nasza strzałeczka, pamiętajcie, żeby tak postawić rzymski ogień, a najlepiej go jeszcze w coś wbić, tak? Dla naszego oczywiście bezpieczeństwa, bo jeżeli, nie wiem, to będzie luźne, no to wiadomo, to może się, o, hop, przewrócić i polecieć na przykład, nie wiem, w, jak, w stronę tłumu, tak? A tego oczywiście byśmy nie chcieli. Także pamiętajcie, żeby to sztywno wbić i wtedy będzie wszystko ok. Także instrukcję już mamy z głowy. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, z tyłu mamy zaślepkę. No i tutaj jest nasz przód, czyli nasz lącik, który jak widzicie jest tutaj jeszcze zaklejony taśmą. Ja teraz zrobię kró-, krótkie cięcie i przechodzimy do omówienia tego lątu. A, no i jeszcze przed tym zapomniałem dopowiedzieć, że jest to rzymski ogień od Piromaxa. No i tak się właśnie prezentuje nasz lącik. Jak widzicie, taki troszeczkę z cieńszych lątów. Tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o osadzenie, no to niestety jest troszeczkę luźno, ale jakoś tam specjalnie na to uwagi bym większej nie zwracał. Tak to właśnie się prezentuje. No i to by było na tyle. Długość, no myślę, że również jest na plusik. Także z omówienia to by było na tyle i przechodzimy do testu.